Siema ziomy, ziomeczki, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj szybki, mały poradnik na Nioh dwa. W pewnym momencie przyjdziecie do misji, gdzie musicie mieć interakcję z małymi Kodama, które są przebrane za demonów lub kościotrupów. Za każdym razem, jak z nimi będziesz rozmawiać, wykłada on rękę i prosi ciebie o coś. Co trzeba zrobić? Po prostu trzeba rzucić jakąkolwiek rzecz z twojego sprzętu na ziemię, przy tym Kodama, on to podniesie i da tobie coś innego w zamianę. Działa to pod tym e, trybem, że co dla niego dasz, taką samą rzecz dostaniesz. Czyli jeżeli dasz broń, dostaniesz jakąś broń, dasz zbroję, dostaniesz jakąś zbroję, dasz jakiś amulet, dostaniesz amulet i tak dalej. Oczywiście im lepszą broń dla niego dasz, im wyższy poziom, im bardziej jest rafinowana, tym lepsze szanse masz dostać coś lepszego. Z tego co zauważyłem, nie wiem czy to moje takie szczęście czy nie, ale przeważnie dostaję coś lepszego niż dałem. Także moim zdaniem polecam dla was zawsze dać dla nich jak najlepszą broń możesz, której nie używasz, ponieważ masz dosyć wysokie szanse dostać coś lepszego i coś, co będzie tobie się podobało. Ok, na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że wam to pomogło. Życzę miłego dnia. Na razie.